Cześć, ogólnie produkt, który chciałem Ci pokazać, zaprojektowałem niedawno ze względu na to, żeby troszeczkę polepszyć to, jak pielęgnujemy swoją twarz, bo zauważyłem, że jak używa się ręcznika, który jest po prostu cały czas ten sam, no to jednak te bakterie się na nim osiadają i jest problem z tym, żeby umyć sobie twarz, szczególnie kobiety, jeśli chodzi o makijaż, to mają z tym problem. I zaprojektowałem taki ręcznik, który ma oddzielone sekcje na poszczególny dzień tygodnia, 7 dni w tygodniu. Jest on zrobiony z takiej chłonnej mikrofibry, która docelowo będzie też z włóknem bambusowym, dzięki czemu pielęgnacja będzie dużo bardziej higieniczna, no bo jak wisi sobie taki ręczniczek, no to można po prostu sobie twarz po takiej pielęgnacji wytrzeć tą sekcją, który jest na przykład teraz dzień tygodnia, i na każdy dzień osobno jest kolejna część dalej czysta, tak? I te bakterie ze sobą, te bakterie nie migrują i wycieramy się zawsze w ten samo miejsce, a jak wisi ręcznik, no to w tym momencie nie wiadomo, gdzie wytarliśmy się rano, czy później w ogóle i te bakterie cały czas tam siedzą. Więc jest on w takich kolorach właśnie beżowym, delikatnym i drugi jest taki w takim delikatnym szarym. I to są dwa produkty, które chciałbym, żebyśmy wypromowali i zrobili z nimi jakieś fajne wideo właśnie na zasadzie jest to produkt, który rozwiązuje nam problem nawracającego trądziku i tego, że dzięki temu możemy przyczynić się do tego, że ta skóra będzie wyglądać w efekcie lepiej.